Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Toilet Tower Defense i tym razem porozmawiamy sobie o nowych leakach do nowego update'u z epizodu 67 partu 4. Ogólnie widzowie, oczywiście jak było można się domyślić, będzie nowy update, jak mamy tutaj 67 part 3, to będzie part 4 i pokażę wam mniej więcej, co zostało nam zaprezentowane, a tak naprawdę jeszcze dopowiem coś, co usłyszałem od tutaj jakby no, z filmu po prostu, co się dowiedziałem z filmu samego twórcy. No ogólnie widzowie, będzie sporo nowych skibidi toilet, niestety jednostek za bardzo nie, chyba z tego co zrozumiałem będzie jakaś jedna, ale jej nawet nie pokazali, ewentualnie nie będzie żadnej, także zobaczymy jak to będzie. No oczywiście widzowie, jak zawsze wybrałem z komentarzy jedną osóbkę i jest to Ufoludek 337, siemano, dla ciebie tutaj gifcik za Robuxy widzowie, naprawdę duże prezenty wam daję, także zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem i zostawcie suba z dzwonem, a ja dalej będę coś tam wysyłał, może nawet takiego exclusive Spider Crate'a, no zobaczymy, zawsze będę innego crate'a wysyłał, no i zobaczymy jak to pójdzie. Ogólnie mam taki plan, żeby zagrać sobie na Turkey Town, tak for fun totalnie, Corrupted Cameramanem i chociaż wiecie co, jak mam zagrać Turkey Cameramanem, to czuję, że to będzie słabe, więc może lepiej. Chociaż dobra, nie, zagrajmy tym Turkey Cameramanem. Jak już mam taki zestaw, to nieważne. I tak chcę wam powiedzieć po prostu o tym, co mamy tutaj w planach, jeżeli chodzi o nowy update, widzowie. No i wychodzi na to, że mamy całkiem, całkiem sporo w sumie. Jakby też będę musiał się przyzwyczaić do tego, że mamy max 5 farm i to chyba, widzowie, tak już zostanie. Tak jak wam dzisiaj mówiłem, te 5 farm będzie jednak limitem, który raczej z nami już zostanie na zawsze, bo generalnie, jak sobie to obserwowałem, to wychodzi na to, że tak miało być po prostu, tak miało być już nawet wcześniej, ale po prostu wcześniej tego jakoś nie zrobili. Nie wiem dlaczego od razu nie zmienili tego w taki sposób, żeby ludzie później nie mówili, a oszukaństwo, żeby wiecie, to jakoś to fajnie zrobić. I teraz tak, ja nie wiem dokładnie nawet jakie będę grał postacie, jeżeli chodzi o farmę. Dalej będę grał obie, tylko że tak, mam takie wrażenie, że fajnie by było zrobić scientistów trzech i dwie pumpkin tutaj ziomeczków, dwóch pumpkin ziomeczków, także to by mogło całkiem, całkiem oddać. Wiecie, będzie to wyglądało tak, że powinno całkiem sporo nam tutaj to dać i tak naprawdę do spoko, nie? Bo zobaczcie, jak sobie dam tutaj kolejny, nie ma. Także tak to wygląda i jeżeli chodzi widzowie o leaki, to już do nich przechodzę, tylko chciałbym tutaj postawić, może tego Turkey Cameramana gdzieś tak postawimy na początek? Dobra, to by było całkiem chyba spoko, bo on tutaj ich rozwali. Jak widzicie, totalnie Turkey Cameraman daje radę. Już mieliśmy odcinek z samych Turkey postaci, więc wiecie, jak on tam rzuca tym indykiem, to ten indyk wydaje te swoje dźwięki, także jest to dość zabawny temat. Także widzowie, tak to wygląda. No i dobra, myślę, że już czas przejść do leaku. Generalnie widzowie, jeżeli chodzi o ten nowy odcinek Skibidi Toilet 67 Part 4, to moim zdaniem właśnie nie było zbyt wiele do dodania. No i się to nie wyglądało jakoś potężnie, no i z tego powodu więcej będzie niż jednostek. Nawet jednostek nam niestety nie pokazał Telanthric, nie ma tutaj niczego, chyba że Evan coś nagra, ale na razie, widzowie, nic nie ma. Wiemy tylko, że na pewno będzie update i to mnie cieszy, że jest co tydzień update, mimo że mamy teraz tutaj święto dziękczynienia, więc mogliby w sumie sobie odpuścić, ale i tak coś robią i tutaj jak najbardziej fajnie, że coś robią, po prostu. I teraz tak, widzowie, jeżeli chodzi o te leaki, to mamy Small Scientist Toilet, czyli dosłownie jak mieliśmy naszego Scientist Toileta, dalej mamy w sumie, bo to jest jako boss, no i to jest boss Nightmare'a na pewno i też tutaj na Turkey Townie się pojawia. Wiadomo, Scientist Toilet to bardzo duża toaletka, która jest mega, mega potężna, także z nią nie ma żartów, że tak powiem. No i naprawdę, jeżeli chodzi o postać właśnie tego Scientist Toileta, to jest potężny. Tutaj mamy, słuchajcie, wersję mini, po prostu wersja dziecko. <laughs> Scientist Toilet wersja dziecko. Wygląda to zabawnie, nie wiem, co dokładnie będzie robił, ale ma jakiś laserek, więc to jest, no, to jest z ostatniego odcinka, co nie? Było dużo takich nowych postaci, które wyglądały jak kopie i bardzo, bardzo po prostu przypominały na przykład głównych naszych bohaterów z Skibidi, a tak naprawdę, wiecie, no to po prostu taka kopia była, nie? Dużo tych kopii tam chodziło, także mega dziwny odcinek, taki bardzo podejrzany, wbili też kamerameni do bazy właśnie Skibidi Toilet, także widzowie, dzieje się grubo, to na pewno. Jestem ciekaw, co tam dalej się wydarzy. Jestem ciekaw, jak ja sobie poradzę na Turkey Town bez tych 9 farm, bo teraz inaczej to robię i coś czuję, że źle to robię, po prostu. Dobra, dajmy jeszcze Corrupted kamerę może. On tutaj całkiem spoko nam, no myślę, że spoko nam pomoże, bo tak naprawdę 3000 bicia to nie jest mało, widzowie. Co sekundę naprawdę nie jest mało. Dajmy medyka jeszcze tutaj, o, proszę bardzo. No i z medykiem tutaj, z tym ziomkiem, myślę, że damy sobie całkiem, całkiem radę. Tylko że musiałbym ulepszyć tego Turkey kameramena, bo chciałbym zobaczyć, czy on naprawdę nawala tak szybko. Znaczy, do tego będzie jeszcze inny odcinek, bo mam pewien plan, ale ogólnie tak, on bije szybko. Patrzcie, jak on nawala tym, co jest w ogóle. Dobra, odpalamy Corrupted kamerkę, 4000 obrażeń mamy aktualnie, także on na razie taki będzie, bo potrzebuję go do tego, żeby rozwalać jakieś mocniejsze Skibidi, a później, widzowie, go ulepszymy oczywiście. Dobra, tutaj dajemy. I myślę, że na początku Pumpkin Farmerów zrobimy po to, żeby po prostu nam łatwiej szło. Oczywiście mi nie zależy na wygraniu, lecimy po prostu dalej, widzowie, jeżeli chodzi o leaki, bo to o to chodzi w tym odcinku. No i mamy Flying Quad Buzzsaw Toilet. Ziomek, który wygląda jak Flying Buzzsaw Toilet, no nawet z nazwy tutaj jak widać, tylko to jest quad. Quad Buzzsaw Toilet. Chodzi tutaj o to, że ma po prostu więcej tych pił, bo zamiast dwóch ma cztery, wiadomo, więc te cztery piły, widzowie, będą potężnie tutaj nas cięły, no i będą po prostu dawały stuny, wiadomo, to jest lepsza wersja Flying Buzzsaw Toilet, także w końcu mamy kolejnego ziomka, który przejmie tutaj rolę Flying Buzzsaw, będzie cięższy do pokonania, wiadomo, no i będzie grubo na pewno. I teraz tak, jeżeli chodzi o dalsze leaki, to widzowie, Ultra Rocket Launcher Toilet, taki, nie wiem jak to nazwać w sumie, on ma takie jakby po cztery otworki w każdej tej rakiecie Czyli w sumie miałby tutaj no całkiem sporo tego, nie? Bo miałby 16 takich rakietek, ale nie wiem, co on dokładnie będzie robił, czy to będzie, nie wiem, tak potężne, że tych kilka rakiet będzie nawalał. No nie jestem pewien do końca. Dajemy Corrupted kamerkę, myślę, tutaj dajemy ulepszonko. Patrzcie, jak nawala teraz. Nie, no to jest piękne. Dobra, także Corrupted kamera jak zawsze w formie. Mamy Pumpkin Farmerów ulepszonych, to teraz ciśniemy szybciutko, myślę, z scientistami i będzie naprawdę bardzo ładnie to wyglądało. Także tak jak widzicie, bardzo dużo leaków, jeżeli chodzi o Skibidi, a kameramenów no tak no za bardzo nie ma, po prostu jednostek nie ma. No i widzowie, i to jeszcze nie koniec oczywiście, bo jeżeli chodzi o leaki i o takie rzeczy, które będą jako dodatkowe, o nie, ja chyba to przegram, wiecie? Mimo że fajnie coś tutaj robiłem, że szło, no to nie dam rady, bo to po prostu no nie gra się takimi postaciami, wiadomo, jak chcemy wygrać, to nie w ten sposób, ale 204 monety to całkiem dużo. I teraz tak, widzowie, jeżeli chodzi o kolejny leak, to mamy Ultra, Ultra Laser Toilet i ten Ultra Laser Toilet to jest taki G-Man, bo ma tutaj naprawdę mnóstwo tych laserków. Ja nawet już tego nie będę liczył, ale jest ich bardzo, bardzo dużo. To jest chyba, nie wiem, 9 laserków, nawet pewnie więcej, może 11, nie wiem, nie będę liczył. W każdym razie, tak jak widzicie, mnóstwo laserków, taki oto Skibidi. No i w sumie mamy takie 4 leaki Skibidi i tak naprawdę więcej za bardzo nic nie wiemy. Wiemy tylko to, że uwaga, w shopie zostanie usunięty Tytan Kamerka. Tak jak wcześniej mówiłem, myślałem, że to będzie wcześniej w ogóle usunięte, ale jednak teraz dopiero się zdecydowali, więc w następnym, widzowie, update'cie macie 100% na to, że Tytana Kamerki nie będzie do kupienia za 200 Robux. Także jak ktoś chciał go kupić, to teraz jest moment, bo później on totalnie wylatuje stąd. W ogóle ciekawe, że jak go się klika, to taki łysy kameraman. Zobaczcie tą ikonkę. Porównajcie tu, a porównajcie z tym tutaj, co do kupienia jest. Co to jest jakiś łysy kameraman? Ja nie mogę. Także widzowie, śmiesznie to wygląda, ale tak, wyrzucają Tytana kamerkę i może dadzą tam jakąś nową postać właśnie, tak jak mówili, no nie wiem. W każdym razie zobaczymy, jak to tutaj nam wyjdzie, jak to im wyjdzie tak naprawdę. Dodatkowo mam też dla was info, że święta w tej grze, wiecie, po prostu święta Bożego Narodzenia, tak, wiecie, o co chodzi, będą tutaj się odbywały mniej więcej koło 10 grudnia. Jak się skończy święto Dziękczynienia, będzie od razu jeszcze świąteczny event i ten świąteczny event ma naprawdę dużo wprowadzić, bo ma wprowadzić chyba z 10 nowych postaci, jak nie więcej. I naprawdę, no wiadomo, nowa mapka, wiecie, śnieg, no będzie fajnie, na pewno będzie fajnie, na pewno będziemy grali na tym kanale, a na kanale Mereza, na kanale Merez będziemy grali w Pet Simulator nowy, 99, widzowie, także tam subujcie kanał po Pet Simulator, bo no będzie też świątecznie w Pet Simulatorku na pewno, od 1 grudnia w Pet Simulatora gramy, także widzowie, no jest grubo. Mam nadzieję, że wam się leaki spodobały, to tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy, mamy limit do 5 farm, to już wiecie, niestety, możecie oczywiście napisać, co o tym myślicie, możecie napisać swój nick po małpie. Zapraszam, widzowie, wszystkie linki macie w opisie, jeżeli o coś wam tutaj chodzi, coś chcecie zobaczyć, chcecie zainstalować Skinape'a z kodem MEREZ, macie 100 monet na start, też możecie to zrobić i zarabiać robuxy za granie w gry. Także dzięki za obejrzenie i siemano.